Okej, witajcie już w kolejnym odcinku BTD Battles. Tym razem walczymy z Krystianem, jednym ze zwycięzców losowania. I jeżeli nie zgłosi się Android do osób, które ze mną walczą na Skype'ie, to niestety nie będzie walczył. Dobrze, wzięliśmy nasz skład. Tak, wszystko wzięliśmy. Dobrze, możemy zaczynać. I niestety Krystian nie będzie miał mikrofonu, że tak powiem, raczej ze względu na to, że nie jest u siebie w domu, będzie miał lagi, jeżeli będzie rozmawiał przez Skype'a. Więc na razie będziemy pisać, więc dobra, to odcinek będzie w dość dużym speedzie. Jak widzicie, mamy już tak shootera i nieźle ulepszonego mortara, który wszystko czyści. I jak widzicie, Krystian trochę nie radzi sobie z niebieskimi, bo on ma tylko ninja, a ja sądzę, że na coś zbiera. Ten mecz trochę będzie trwał, dlatego wybaczcie za to, że ten odcinek będzie jednym wielkim przyspieszeniem, no ale takie mamy warunki. Dobra, lecimy z następnym speedem. Okej, jak widzicie, Krystian zbierał na ninja, na Bloonjitsu Mastera zbierał. A ja sobie aktualnie pozbieram na Ring of Fire, tylko dociągnę mojego jeszcze do 500. Dobra, i kolejny.
Sorry, że poprzednio zapomniałem włączyć muzyczki, ale już jest włączona i chociaż muzyczka chodzi normalnie, więc będziecie mogli sobie usłyszeć. Oczywiście, gdyby było normalne tempo, to bym komentował, bo wszystko by szło szybko, no ale jeżeli idzie w tempie ślimaka, to nie ma. Okej, jak widzicie, moje eko już praktycznie wynosi 1000, tylko oczywiście musi mi się dodać i proszę bardzo, moje eko to już jest 1000, więc zaraz postawimy drugie Ring of Fire tutaj, które będzie rozwalało pierwsze warstwy, a drugie czyściło resztę. Ok, stawiamy najpierw zwykłego tack shootera, ulepszamy go. Już tam jakiś damage robi, ale to jeszcze nie to, czego potrzebujemy. Ok, proszę bardzo, to sobie jeszcze ulepszymy. Teraz czekamy tylko jeszcze 12 sekund, czyli tutaj w tej grze to jest około 20 sekund, więc jakoś damy radę. Dobra, dajesz, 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 tykaj. Niech tykają te sekundy. I już powinniśmy mieć zaraz Ring of Fire. Tak, proszę Państwa, mamy Ring of Fire. Dwa pięknie Ring of Fire nakładają się nawzajem. Więc robią piękny teamwork. Dobra, zaraz runda 18, więc przygotowujemy się na pierwsze moaby. Choć jeszcze nie idą, ale zawsze warto się przygotować. Zapytajmy naszego przeciwnika o eko. Okej. Jakie masz eko, mój kolego? 800, no okej. Dobra, to tutaj podostawiam maulerów i widzimy się, jak już się podostawiam. Okej, jak widzicie, mamy już trzy maulery. Teraz postawmy sobie ninja tutaj do cofania balonów. Okej. Ulepszmy go. Nie będzie problemu ulepszenie go z naszym eko, ale jednak trochę tutaj wolno idzie czas. Więc po prostu <laughs> znowu będzie speed, jak będę zbierał na tego Bloonjitsu.
Okej, jak widzicie, mamy naszego Bloonjitsu Mastera. I sobie od razu pozbieram na drugiego, tak mi się wydaje. Żeby... O właśnie, tutaj przychodzą nam trochę ceramiczne, ale nie. Ninja je pięknie cofa. Tylko tego damy w tym miejscu. Dobra. Znów zbieramy na upgrade do naszego ninja. Ok, jak widzicie, mamy już praktycznie drugiego Bloonjitsu Mastera na maksa. Jeszcze ostatnie te długie 6 sekund. I mamy już Ok, stało się coś przełomowego. Są zmniejszone lagi, więc trochę płynnie idzie gra. Już sekunda nie trwa 4 sekund, tylko 2 sekundy, więc jest dość duży progres. Ok, czy 3 Bloonjitsu Master powinno już wszystko ładnie czyścić. I dostawmy jeszcze jednego Maulera. I potem już bez problemu będziemy mogli tylko maksymalizować eko. I po prostu będzie wtedy przekokszony. Dobrze. Jak na razie bardzo ładnie nam idzie. Przeciwnik też nie ma żadnych problemów na razie z niszczeniem balonów. Dobra, mamy 5 maulerów i teraz mogę się zająć zwiększeniem naszego eko różowymi. No dobra, to ja lecę ze zwiększaniem eko, a wy oglądajcie, jak się dalej akcja potoczy. Okej. Nasz przeciwnik ma super monkey i ulepszył go pod laser. Nie wiem, czy dam radę, jeżeli ma on super małpkę. Bardzo potężną wieżyczkę. W tej rundzie idzie pełno moabów, raczej jeden na razie, potem pójdzie drugi. Ale jak widzicie teraz bez większych problemów Super Monkey razem z Moab Maulerami niszczył przeciwnika Moaba. Więc dobrze. Ja będę szedł pod Moab Maulery, a potem w przyszłości odblokuję sobie Super Monkey. A na razie dalej zwiększamy eko. Ok, nasz przeciwnik ma 1036 eko. Ja mam 1300. Zwiększymy sobie do 1400 i dostawmy Moab Maulery i dwóch Bloonjitsu, dlatego, bo będzie niedługo szedł BFB. Jak widzicie, u przeciwnika już jest plazma Super Monkey, więc bez problemu wszystko będzie niszczył.
Więc teraz przez chwilę nie będzie speeda, dlatego bo akcja może się zaraz zacząć, jak przyjdzie nasz BFB-jak. Okej. Zostawmy jeszcze jednego Bloonjitsu, a czemu by nie? Tym razem zaczynam od ulepszenia dwóch pod prawą stronę, a potem pod lewą, bo wtedy już od razu może cofnąć jakiegoś ceramicznego, który się gdzieś zaplątał. Jak widzicie, nasz przeciwnik ulepszył sobie Moab Assassina. Bardzo sprytnie. Ale ja jednak wolę dużą ilość zwykłych Moab balony. I idzie nasz BFB. Na szybko dostawię jeszcze jednego Moab Maulera. Jeżeli zdążę. Nie, już nie zdążę Moab Maulera, ale tak to zdążę. Okej, użył od razu umiejętności, która zniszczyła nam BFB. A ja wolę sobie na spokojnie poczekać. Bez pośpiechu. Moab Maulery wszystko wyczyszczą. Bum. No i dalej też bez żadnych problemów. Nie wiem, czy przeciwnik przeżyje, albo czy ja przeżyję, bo zaraz idzie mega rush camo, na którym przeważnie przegrywaliśmy wszyscy, ja i przeciwnicy, więc obawiam się właśnie o ten rush. Okej, jest nasz mega rush camo. I może coś się ciekawego zadzieje, czy raczej niezbyt? Nie wiem, moje ninja wszystko ładnie czyszczą. U przeciwnika to samo. Stawia kolejną wieżyczkę. Dobra, ja sobie może jednak postawię jednego Moab Assassina, bo ile on tam damage'a daje? 1000 damage'a. To bardzo ładnie daje jak 1000 damage'a, więc będę mógł sobie ulepszyć jednego Assassina, żeby pomógł. Teraz idzie mega, mega, mega rush Moabów, ale nasze ninja wszystko dokończają. Ok, przez chwilę był dość mocny błąd, lag neta u przeciwnika. Ok, czyli Super Monkey nie oznacza, że tak łatwo się niszczy Moaby. Kilka przychodzi przeciwnika. Albo chyba pójdę pod flash bomby, żeby stopował w razie czego te rushe. I pod Ninja Monkey Mastera. Takiego czarnego z kilkoma oczami z pewnej gry. Dobra. Ile potrzebujemy, to da nam łącznie 3000. Więc pozbieramy jeszcze sekundę i już będziemy mieli naszego ninja pod flash bomby. Czekamy, czekamy, czekamy.
I mamy flash bombki, bardzo ładnie. Okej, kolejny rush idzie tych Moabów, okej. Coś tam przeszło u przeciwnika, ale to raczej go nie zabije. Niszczymy pięknie ninjami. Wszyściusieńko niszczymy Moaby po króle. Pięknie, pięknie, pięknie. Postawmy jeszcze na wszelki wypadek tutaj na close Bomb Tower, który też stopuje balony. Tak na wszelki wypadek, gdyby jeszcze coś miało przejść, to będzie podwójne stopowanie. Ok, kolejny BFB. Możemy sobie użyć umiejętności. O, nie, to jednak teraz jest ten mega rush Camo. To jest najtrudniejsza chwila zawsze do przeżycia. O, chyba zaraz przegram. No niestety nieprzyjemnie mi się widzi ten rush, co zmierza w moją stronę. Chyba że moja masywna liczba ninja powstrzyma. U przeciwnika widzę, że też sporo przechodzi. Raczej zaraz przejdzie, bo to jest właśnie najgorsze, ten mega przesadzony rush. I dlaczego ninja nie atakują pierwszych? Zaraz przegram. Zaraz przegram. Oh my god, ninja, działajcie, ninja. Niszczcie te balony. U przeciwnika u mnie są problemy. No to chyba mamy i u mnie, i u przeciwnika GG. Okej, GG napiszmy. Chyba że przeciwnik jeszcze się wywiąże. Może uda się jeszcze pozdrowić widzów. A niestety nie udało się pozdrowić naszemu przeciwnikowi widzów. Pokonaliśmy przeciwnika. Bardzo mecz, bardzo udany, bardzo fajny. Tylko najgorzej było, że tak wolno szedł, że tak powiem, ten mecz. Niestety była to wina internetu przeciwnika, ale każdemu się zdarza, nie był u siebie w domu. Pewnie chciał nas ten Krystian, ale no nie zdążył. No dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnych i jest informacja. Mówiłem to na początku, ale jeżeli Android nie zgłosi się do niedzieli, do końca tygodnia, robimy nowe losowanie albo turniej, jak niektóre osoby mi podpowiadały, jeszcze się zobaczy. Więc jeżeli Android się nie zgłosi za dzień, za dwa, to niestety zostanie wyrzucony z gry i już z nim nie zawalczę. Ale na razie to jest tyle, do zobaczenia, cześć i czołem.